Poprzedni odcinek na kanale dotyczył autorytetu, jak podchodzić do w ogóle inspirowania się jakimś człowiekiem, szukaniem sobie autorytetu. A dzisiaj o tym, jak korzystać z pomocy innych, czyli nie tylko jakiegoś naszego autorytetu, ale też innych ludzi, którzy towarzyszą nam na drodze wiary. Zapraszam. Pytanie o osoby, które towarzyszą nam na drodze wiary, jest pytaniem bardzo, bardzo ważnym, ponieważ ym, wiara to nie jest coś, co możemy sami sobie dać i co możemy sobie sami rozwinąć. Oczywiście są tacy, którzy w ogóle się zastanawiają, czy mają wiarę, ale to może zostawmy sobie na inną rozmowę. Zresztą na kanale był już odcinek dotyczący wiary. Natomiast na tej naszej drodze wiary potrzebujemy ludzi, którzy nas będą wspierać i w jej rozwoju, i będą nas wspierać w tej relacji z Bogiem. Oczywiście, wracając jeszcze do kwestii autorytetu, naszym głównym, podstawowym, pierwszym, fundamentalnym autorytetem powinien być Jezus. I jeżeli gdzieś nam się w naszym przeżywaniu wiary traci ta perspektywa i traci się Jezus z oczu, i traci się nasze osobiste odniesienie do Niego, nasze osobiste słuchanie Go, no to zaczyna się niebezpieczna podróż naszego życia i zaczyna się też mm, taka niedojrzałość w naszej wierze, bo um, oczywiście potrzebujemy Kościoła, który nas będzie pouczał o wierze. Potrzebujemy różnych osób, które nas będą wspierać na tej drodze. Potrzebujemy osób, które nas będą też inspirować. Ale zawsze fundamentalna jest nasza relacja z Jezusem, nasze słuchanie Jego słowa, nasze czytanie Ewangelii i przeglądanie się w niej. Jasne, że czasami nie, niełatwo nam zrozumieć Ewangelię, no ale to do tego to mamy różne narzędzia, żeby sobie pomóc w jej zrozumieniu i yy, by właśnie spotkać się z Jezusem, by właśnie yy, z Nim być w głębokiej yy, relacji. A teraz odnośnie osób, które nam towarzyszą na drodze wiary, można te osoby podzielić na trzy takie podstawowe kategorie. Pierwsza kategoria to możemy powiedzieć, to nasi, można by powiedzieć, mentorzy, towarzysze duchowi. Czasami w to mogłoby być, mógłby być zaliczony też psychoterapeuta. Jakieś osoby, które nam po prostu towarzyszą tak indywidualnie, ale które nie są z nami spokrewnione, które nie są naszymi bliskimi przyjaciółmi, ale są osobami, od których chcemy pomocy. Kiedy mówię o mentorze, to mówię o takiej osobie, która nam gdzieś pomaga, doradza w takich życiowych sprawach, czy to zawodowych, czy takim, <clears throat> w takim ludzkim rozwoju. No kogoś, o kogo po prostu prosimy o radę, ale potrzebujemy też jego mądrości, doświadczenia, wykształcenia, też jakiegoś um, doświadczenia życiowego, obiektywizmu, no i profesjonalnego podejścia, że doradzi nam tak, jak jest dobrze, czy tak, jak, tak, jak jest zgodnie z wartościami, które wyznajemy, a nie tak, że nas tam poklepie po ramieniu i powie, <clears throat> co tam, co tam wymyślisz, co tam postanowisz, to będzie dobrze. W to wliczyłabym właśnie też kierownika duchowego, czyli czy kogoś, kto nam towarzyszy duchowo. Lepsze jest słowo towarzyszenie, bo lepiej oddaje to, o co chodzi. To jest taki ktoś, z kim możemy porozmawiać o naszej relacji z Bogiem, możemy przejrzeć się jak w lustrze, opowiadając o tym, co przeżywamy na tej drodze naszej wiary. I tutaj rzeczywiście ważne jest to, żeby ten ktoś był no raz, że obiektywny, dwa, że no, przygotowany i wykształcony, to znaczy znający się trochę na życiu duchowym i na teologii, dlatego że ta wiedza jest niezbędna do tego, żeby umieć, umieć jakoś spojrzeć na doświadczenie wiary drugiego człowieka. Oczywiście dobrze by było, żeby przy okazji był empatyczny i umiejący słuchać, ale no, to, to są już cechy, które po prostu nam ułatwiają korzystanie z towarzyszenia duchowego. Warto mieć kogoś takiego. Po prostu będę o tym mówić i trąbić i warto z niego korzystać regularnie. A nie tylko w momentach, kiedy jest jakiś kryzys albo kiedy mamy jakieś pytania, dlatego że kiedy regularnie korzystamy sobie z takiego towarzyszenia duchowego, nie wiem, raz na miesiąc, raz na półtora, no to łatwiej nam wtedy nie pominąć jakichś rzeczy ważnych, które się dzieją w naszym życiu duchowym. Myślę, że to jest niezwykle ważne i cenne, żeby, żeby wyrobić sobie taką dyscyplinę takiego regularnego przyglądania się sobie, bo mamy jako ludzie taką tendencję do życia i funkcjonowania na zasadzie gaszenia pożarów i reagowania na kryzys, ale zdrowiej i lepiej dla nas jest, kiedy mamy jakąś stałość w korzystaniu z pomocy, czy w korzystaniu właśnie z takiego obiektywnego spojrzenia kogoś, kto przygląda się naszemu rozwojowi wiary. Wtedy łatwiej i nad czymś pracować, i na coś się przygotować, i zauważyć kryzys wcześniej. To jest, myślę, bardzo, bardzo istotne. Taką rolę też może spełnić w naszym życiu, nie towarzyszenia duchowego, ale osoby, która nas wspiera w naszym rozwoju ludzkim, terapeuta, jeśli tego potrzebujemy, jeśli też właśnie widzimy, że potrzebujemy tego dla naszego ludzkiego rozwoju, no to terapeuta jest taką osobą, która właśnie dobrze by było, żeby nam pomogła, pomo- pomogła, pomógł um, poradzić sobie z naszymi emocjami, czy z naszymi jakimiś zranieniami, historią życia, czy innymi problemami, które mamy. E, Wszystkie te trzy osoby, mentor, czy towarzysz duchowy, czy terapeuta, to są osoby, które mm, cechuje to, że są profesjonalne w tym, co robią, a jednocześnie są z nami niespokrewnione, nie są z nami w zależnościach czy służbowych, czy rodzinnych, czy przyjacielskich, bo to pomaga po prostu na ten obiektywizm i to pomaga, na, pomaga w takim zdrowym podejściu do, do, no do nas, do naszej historii, do stworzenia też takiej bezpiecznej przestrzeni. Ale to nie są jedyni ludzie, których potrzebujemy. Ci, których bardzo, bardzo potrzebujemy w naszym rozwoju wiary, to są przyjaciele. To są ludzie, którzy będą nas wspierać i emocjonalnie, i merytorycznie, na których możemy liczyć, którzy powiedzą nam o, przedstawią nam rzeczywistość z perspektywy Ewangelii, na których możemy liczyć, że kiedy pytamy o radę, to powiedzą szczerze, powiedzą, co czują, powiedzą, jak oni widzą ten problem. Akurat od przyjaciół możemy wymagać tego, żeby nam powiedzieli. W przypadku towarzyszenia duchowego, mentora czy terapeuty, to profesjonalny, profesjonalne zachowanie się w takiej sytuacji sprawia, że jednak powstrzymujemy się od takich, od takiego wpływania na decyzje innych. Możemy o tym rozmawiać, to znaczy ci, którzy nam tutaj pomagają, mogą z nami o tym rozmawiać, mogą nam pokazywać rzeczywistość z różnych stron, ale powinni nam zostawić tyle wolności, żebyśmy te decyzje dotyczące naszego życia podejmowali sami. Są tacy ludzie, którzy chcą, żeby ktoś podejmował za nich decyzje, chcą zrzucać odpowiedzialność za swoje życie na innych. Ale właśnie w wierze chodzi o to, żebyśmy to my podejmowali te decyzje, żebyśmy my podejmowali odpowiedzialność przy słuchaniu właśnie różnych mądrych ludzi, ale to nas nie zwalnia z odpowiedzialności co do swojego życia. Kiedy widzimy, że czy ten nasz mentor, czy towarzysz duchowy, czy terapeuta przekracza granice, zaczyna coś na nas wymuszać, albo w jakiś sposób nas chce związać ze sobą, albo jakoś nas tam zabiera, nam, próbuje nam zabrać wolność, przekracza granice, to nie jesteśmy zwolnieni z reagowania na to. Powinniśmy na to reagować i po prostu ślubu nie braliśmy, zawsze można sobie zmienić takiego człowieka. No a odnośnie przyjaciół, Przyjaciele to są też ludzie, z którymi przeżywamy życie, przeżywamy jakieś nasze wydarzenia z życiem, z życiem związanych, związane. Przeżywamy mm, i chwilę takiej mm, zabawy beztroskiego czasu, i chwilę jakiegoś smutku, przeżywania trudności. Z przyjaciółmi dzieje się historia. Oni są częścią naszego życia, uczestniczą w tym życiu, przyglądają nam się, znają nas najlepiej, ale też, no właśnie, są tymi, na których życzliwość, wsparcie, bezinteresowną miłość, przyjęcie możemy zawsze liczyć. I tym się różni grono przyjaciół od grona tych osób, które nam gdzieś profesjonalnie doradzają. Jednych i drugich potrzebujemy, ale nie powinniśmy oczekiwać od naszych towarzyszy duchowych, czy mentora, czy, czy terapeuty, że on nas będzie kochać i wspierać i lubił, albo że będzie nas, że będzie nas lubił. Natomiast od przyjaciół to wiadomo, że jest to oczywiste i to jest coś, co, czego po prostu potrzebujemy od nich, tego wsparcia ludzkiego. Dlaczego oni nam są potrzebni na drodze wiary? Bo dlatego, że jesteśmy ludźmi, że ta relacja z Panem Bogiem też wpływa na nasze przyjaźnie, na nasze relacje z innymi. W nich też się przeglądamy, w przyjaciołach się też przeglądamy, bo mamy relacje, bo, bo są dla nas inspiracją czasami, bo nasze zachowanie sprawia, że jakaś reakcja się nawiązuje, wywołuje. Ich zachowanie też wpływa na nas i dzięki temu my tą Ewangelię możemy wcielać w życie. My możemy się tej Ewangelii przyglądać tak bardzo namacalnie. No i trzecie grono osób, których potrzebujemy, ale z których też powinniśmy mądrze korzystać, to jest Kościół i wspólnota nasza, w której jesteśmy w Kościele. Czasami to jest wspólnota, czasami jej nie ma, ale Kościół, który nas prowadzi do zbawienia, który nam daje możliwość wzrostu w tej relacji z Panem Bogiem. Rzeczywiście w Kościele mamy i wiarę, i sakramenty, i głoszone Słowo Boże. We wspólnotach najczęściej te rzeczywistości też przeżywamy, ale też Kościół i, Kościół i wspólnota to są takie przestrzenie, które, które dają nam rzeczy, których sami sobie nie możemy dać. No, na przykład głoszone słowo, nie tylko przeczytane, ale również głoszone, czyli wyjaśniane, oraz sakramenty, przez które rzeczywiście doświadczamy tego zbawienia pochodzącego od, od Pana Boga. I tak jak potrzebujemy przyjaciół, żeby widzieć, jak to życie Boże w nas się rozwija i żeby wspierać się, tak Kościoła i sakramentów i wspólnoty potrzebujemy, żeby no właśnie to życie Boże w nas było, żeby ono się rodziło i żeby było podtrzymywane. I, i bez Kościoła i bez wspólnoty Przede wszystkim bez Kościoła, a często też bez ludzi, których mamy gdzieś w mniejszej wspólnocie, byłoby nam bardzo trudno przeżywać, e, przeżywać wiarę. Oczywiście te wspólnoty mogą być różne, mogą mieć różną dynamikę, mogą być formalne, mogą być nieformalne. Chodzi po prostu o to, żebyśmy czuli, że gdzieś przynależymy i gdzieś jesteśmy też tymi, którzy czerpią w tym życiu z Panem Bogiem, czerpią od, od Kościoła jakimś konkretnym kanałem, czy to parafialnym, czy może właśnie jakimś jeszcze innym, który, który mamy. Jak korzystać z tych wszystkich trzech grup osób? Po pierwsze, korzystać ze wszystkich trzech. Po drugie, nie zapominać o pewnym krytycyzmie, o stawaniu w prawdzie, czego ja tak naprawdę oczekuję od mentora, od towarzysza duchowego, od, od terapeuty, czego oczekuję od przyjaciół, czego oczekuję od kościoła, od wspólnoty. Zmierzyć te swoje oczekiwania z realizmem życia. No i też pamiętać, że nigdy nikt nie przejmuje odpowiedzialności za rozwój naszej wiary. To zawsze my jesteśmy odpowiedzialni za relację z Bogiem. Nikt się za nas nie pomodli, to my się modlimy. Nie, nie będzie się za nas rozwijał w wierze. To jest po naszej stronie podejmowanie tej osobistej odpowiedzialności. Jasne, że łatwiej jest marudzić na to, że nie mam człowieka, nie mam kościoła, nie mam wspólnoty. Znaczy kościół, kościół to akurat mamy, ale nie taki może jakbyśmy chcieli czasami. Albo mam za mało przyjaciół, albo brakuje mi właśnie czasu na terapeutę, albo nie umiem znaleźć towarzysza duchowego. No czasami rzeczywiście to jest trudne, znalezienie takich osób to jest, to, no to nie jest takie proste. No ale y, myślę, że jeśli nam zależy, to po pierwsze takie osoby najczęściej gdzieś są, wbrew pozorom, w pobliżu nas. No a po drugie pytanie, jak intensywnie szukamy. Y, I, i myślę, że tutaj z tym warto się też zmierzyć. Zapraszam do przemyślenia sobie tego tematu i oczywiście zapraszam na kolejny odcinek za tydzień, a wszystkim na wszystkie możliwe sposoby wspierających kanał bardzo, bardzo, bardzo dziękuję i cieszę się, że jesteście.